Witam serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj na terenie rezerwatu przyrody Dęby w Krukach Pasłęckich. Jest to rezerwat położony na terenie Nadleśnictwa Młynary. I z tej okazji, że Lasy Państwowe organizują między ogólnopolską akcję Co huczy w lesie, chciałabym Was serdecznie zaprosić do wycieczki po lesie naszego nadleśnictwa, no i wysłuchania paru ciekawych ciekawostek o sowach. W Polsce występuje 13 gatunków sów, z czego 10 jest lęgowych. Do najmniejszych sów występujących w Polsce należy sóweczka. Największą sową występującą w Polsce jest puchacz, a do najpopularniej spotykanych możemy zaliczyć uszatkę zwyczajną lub puszczyka zwyczajnego. Chcemy dzisiaj Wam powiedzieć trochę o tym, jak żyją sowy. Otóż sowy są zwierzętami nocnymi i to ze względu na ten nocny tryb życia są tak rzadko spotykane przez nas podczas dnia lub podczas spacerów po lesie. A gdzie mieszkają sowy? Otóż sowy nie są takimi zwyczajnymi ptakami, nie robią gniazd, nie budują ich. Korzystają często z gniazd zbudowanych przez inne ptaki lub wykorzystują takie dziuplaste drzewa, jak tutaj te za mną, gdzie po prostu w dziupli tworzą swój dom. Nie wszystkie sowy są aktywne nocą, ale sowy aktywne nocą mają specjalnie przystosowany do tego wzrok. Jeśli chodzi o wygląd sowy, to samica sowy zwykle jest większa niż samiec. Nie występuje natomiast dymorfizm płciowy w postaci upierzenia, ponieważ i samiec, i samica często mają takie same upierzenie. Wzrok sów jest przystosowany do trybu nocnego, ich gałki oczne są nieruchome, ale rekompensuje im to możliwość obrotu głową o 270 stopni. Sowy widzą bardzo ostro w nocy, ale obraz, który widzą, jest czarno-biały. Sowy są drapieżnikami. Żywią się głównie małymi ssakami. Możemy powiedzieć, że sowy są bardzo ważne dla ekosystemu leśnego, ponieważ regulują populację małych gryzoni. O sowach mówi się, że są bezszelestnymi łowcami, ponieważ mają pióra pokryte specjalnym puszkiem, które podczas lotu nie wydają żadnego dźwięku, dlatego też są tak świetnymi drapieżnikami. Polując na ofiarę, ofiara zauważa je dopiero, kiedy jest już za późno. Sowy mają oczy otoczone tak zwaną szlarą. Szlara spełnia funkcję pewnego radaru, pozwala odbierać dźwięki. Ze względu na swój nocny tryb życia prawdopodobnie dzisiaj nie uda nam się zaobserwować sowy, ani żadnej nagrać, zrobić też zdjęcia, ale chcielibyśmy zabrać Państwa na wycieczkę po lesie. Być może uda nam się jakąś sowę usłyszeć. Jesteśmy w lesie iglastym.
Przy odrobinie szczęścia może uda nam się usłyszeć puszczyka zwyczajnego. Puszczyki zwyczajne są gatunkiem sów najczęściej występującym w Polsce. Obecnie cała populacja liczy około 65-75 tysięcy par. Sowy zdecydowanie jest łatwiej usłyszeć niż zobaczyć. I myślę, że właśnie słyszymy puszczyka zwyczajnego. Jeśli się dobrze wsłuchamy, to w tej chwili właśnie słychać puszczyka zwyczajnego. Niestety prawdopodobnie nie uda nam się zaobserwować, gdzie w tej chwili się znajduje. Puszczyki zwyczajne charakteryzują się tak zwaną mimikrą, czyli upodabniają się do otaczającego je otoczenia. Ponieważ sowy jest łatwiej usłyszeć niż zaobserwować, udało nam się dzisiaj usłyszeć puszczyka zwyczajnego. Ale zapraszam Państwa do spacerów po lesie. Być może jakiegoś wieczornego spaceru uda się Państwu usłyszeć jakieś inne gatunki sów. Dziękujemy za obejrzenie filmiku i poświęcony czas. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się Państwo czegoś nowego o sowach. Być może podczas jakiegoś wieczornego spaceru uda się Państwu zaobserwować jakąś sowę bądź usłyszeć inne gatunki naszych rodzimych sów.